E, na wstępie muszę się czymś pochwalić o to, że załatałem sobie odwieczną dziurę. Nie wiem, czy to będzie widać. Tu jest. No, ale po prostu musiałem się wczoraj zrobić nabóstwo, ponieważ miałem <clears throat> meeting. No i tak, więc musiałem wyglądać dobrze. Na pewno, na pewno od tyłu wyglądałem korzystnie. Z, ten, z, z zaszytą dziurą. To jest właśnie jedna z rzeczy, dla których nie, raczej nie przepadam za zimą. Roztopy i chlapa. Ale może przynajmniej wkrótce będę mógł się wybrać na rower, jak śnieg zniknie. Ach, ale się zmęczyłem. E, jest piątek, postanowiłem się wybrać na rower, a my mamy w Koszalinie taką górę chełmską. Tu jest taki niezły podjazd, <laughs> można sobie potrenować. A ja jeszcze mam z, z tyłu przerzutkę rozwaloną, bo mi się bo mi linka pękła i muszę stale, mam stale nastawione na, na ten bieg i po prostu nie dałem rady wjechać. Musiałem trochę pójść pod górę i widać, że to jeszcze nie, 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 nie jest szczyt. E, tutaj jest sanktuarium. Ale wracając do tego, co mnie załamuje, no to to jest tak, no teraz, teraz już brak pracy mnie nie załamuje, bo dostałem odpowiedź od tej firmy, Red się nazywa, od tej, co wtedy marudziłem, że, że, że pewnie się nie dostałem, że znajdą kogoś lepszego, a okazało się, że nie znaleźli nikogo bardziej odpowiedniego i zaproponowali mi pracę, więc od nowego roku już będę miał pracę, w końcu będę niezależny, wynajmę sobie jakiś pokój i będę mógł sobie robić co chcę, będę niezależny od rodziny. Yy, tak. A jeżeli chodzi o to, co mnie załamuje, no bo ja praktycznie nic w życiu jeszcze nie osiągnąłem, no. Co prawda wydałem dwa e-booki, dwie powieści, no ale to nic, bo jestem praktycznie anonimowym pisarzem, nikt o mnie nie słyszał. Ktoś tam kupił, ale tam grosze na tym, na tym zarobiłem, więc, więc jako pisarz się jak na razie nie sprawdzam. E, jako naukowiec się też na razie nie sprawdzam, bo moją pasją jest rozwiązywanie problemów matematycznych. Lubię na przykład zastanawiać się, czy nie da rady byłoby opracować jakichś nowych rodzajów algorytmów, jakichś e, szybszych algorytmów, które e, rozwiązywałyby na przykład niektóre problemy e, N P trudne w, w czasie w czasie, no w rozsądnym czasie na przykład potrafiłyby w rozsądnym czasie znaleźć e, suboptymalne rozwiązanie problemu e, optymalizacji obwodów e, logicznych e, albo tego typu. Albo chciałbym chociaż odkryć e, no, Coś, co by mi powie- pozwoliło powiedzieć więcej o, o naturze złożoności obliczeniowej. Na przykład, czym się różnią problemy N P zupełne od problemów typu P. No i takie rzeczy mnie interesują. Dużo nad tym siedzę już od kilku lat. Miałem bardzo dużo pomysłów, różne pomysły, różne algorytmy wymyślałem, ale jak, jak, jak na razie nic ciekawego nie odkryłem. Większość z tego, co napisałem, po prostu nie działa, albo nawet jak odkryłem jakiś algorytm, to ten, to, to ten algorytm po prostu jest no, nieprzydatny do niczego, nie ma, nie ma praktycznych zastosowań, więc, więc w sumie nie mam się czym za bardzo pochwalić i ciągle jeszcze mam, oczywiście siedzę nad tym, bo mam nadzieję, że w końcu kiedyś uda mi się coś osiągnąć w tej dziedzinie. W końcu jestem programistą, mam umysł analityczny, ścisły, zawsze byłem dobry z matematyki, matematyka była moc-, moją mocną stroną. No i myślę, że to jest właściwy kierunek dla mnie, żeby się rozwijać. O! Uwagi dla pielgrzymów. Tutaj pielgr-, pielgrzymują na tą górę chełmską. E, muszę patrzeć na mój rower, żeby mi nikt nie ukradł, ale to taki grat chyba nikt nie ukradnie. No, poza tym nikogo tutaj nie ma. Tak. Więc strasznie mnie to załamuje, a kiedyś pani psycholog mi zrobiła test na inteligencję, wyszło na to, że mam inteligencję grubo poniżej, powyżej przeciętnej. Poza tym e, zaliczyłem, e, obroniłem moją pracę dyplomową na piątkę magisterską i mój promotor twierdzi, że jestem zdolny. Tak, ale i tak nic z tego nie mam. Dobra, wracam, bo nie widzę roweru już. I tak, pomimo, że ktoś tam twierdzi, że jestem zdolny i że mam takie wysokie I Q i że tyle siedzę nad tymi problemami różnymi, piszę powieści i tak dalej, no mam motywację w końcu. Ja mam tak, że po prostu jak chcę coś osiągnąć, jak mam jakiś cel, no to i nie mogę tego celu osiągnąć przez jakiś dłuższy czas, to po prostu nie, nie tyle, że nie dosyć, że się nie poddaję, to jeszcze zaczynam mieć obsesję na tym punkcie, po prostu cały czas zaczynam o tym myśleć i myśleć i to staje się dla mnie priorytetem, takim celem numer jeden w życiu, najważniejszym celem, jaki chcę w życiu osiągnąć, a pomimo, i pomimo takiej motywacji i pomimo, że nie jestem chyba głupi, <laughs> to ni-, niestety nic mi nie wychodzi, praktycznie nic mi nie wychodzi, jestem nikim ciągle i to mnie właśnie załamuje. Tak, okej, to już by było na tyle. Jeszcze ostatni rzut oka na las. Trochę pojeżdżę jeszcze po lesie, skorzystam z ładnej pogody, bo jutro ma być pochmurnie. A w, a w Wigilię ma padać deszcz. E, jestem już. Nieźle się przez ten las jechało. Wszystko oblodzone, raz wywinąłem orła. Tak, ale żyję.